Gmina Środa Wielkopolska inwestuje w sport. Powstają co roku nowe boiska wielofunkcyjne, ale boiska mają to do siebie, że też się zużywają i te orliki, które powstały w tym pierwszym, pierwotnym programie Orlik, one wymagają już powoli, wymagają prac renowacyjnych i Gmina Środa złożyła taki wniosek do ministerstwa. Otrzymaliśmy wsparcie w wysokości prawie 370, przeszło 370 tysięcy i z tych pieniędzy będziemy remontować Orlika przy ulicy Witosa. Będzie położona tam nowa nawierzchnia, będą wymienione ogrodzenia i oczywiście teren będzie też zrewitalizowany.
Nawierzchnia będzie syntetyczna, będzie trawa sztuczna, aczkolwiek już w nowym systemie. Nie będzie to system zasypowy, tak jak w tej chwili są gumki, te czarne gumki, które gdzieś tam często zostają w butach po graniu. Natomiast będzie to trawa mniej więcej około 3 cm zasypowa piaskiem kwarcowym, więc jak gdyby to już w nowej technologii i więc jak gdyby nie będzie tej gumy, która na sprawę już są, też pojawiają się informacje o rakotwórczości tych gumek, więc właśnie od tego odchodzimy. Będzie to nowy system, który na kolejne, myślę, że 10-15 lat tutaj wystarczy i ten obiekt będzie spełniał wymogi zarówno do gry dzieci, młodzieży i różnych, powiedzmy, związków sportowych, które będą chciały z tego obiektu korzystać.